Miasto Bielsko-Biała zaprasza na święta na Starówce, które odbywać się będą na rynku w Bielsku Białej w dniach dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego grudnia w godzinach od dwunastej do dwudziestej pierwszej. Podczas imprezy plenerowej na rynku Starego Miasta wystąpią zespoły muzyczne Studio Piosenki, Studio Operowe Ad Libitum, Chórek Dziecięcy Pinokio, Dzień Dobry, Kamuflaż, The Plodders, Magnificat, Crafty Bracers, Kapela Góralska Zbójnicy oraz Zakopower. Zespoły wykonają najpiękniejsze polskie kolendy i pastorałki. Dla najmłodszych mini disco show oraz bezpłatne warsztaty, w trakcie których dzieci będą mogły wykonać ciasteczka i pierniczki oraz ozdoby choinkowe w różnych technikach. Czynna będzie bezpłatna karuzela, a Mikołaj ze Śnieżynką i Diabłem będą częstować najmłodszych słodyczami i owocami. Czynne będą stoiska handlowe oraz gastronomiczne. Dorosłych zapraszamy na degustację potraw regionalnych, grzanego wina i piwa, herbaty, kawy, słodyczy, ciast i ciasteczek, oscypków, pierogów, krokietów, placków ziemniaczanych. Prowadzona będzie sprzedaż wyrobów i ozdób choinkowych, stroików świątecznych. Swój udział w kiermaszu zapowiedzieli między innymi producenci naturalnych wyrobów wędliniarskich, ręcznie rzeźbionych świec, ceramiki artystycznej, aromatycznych przypraw, ryb słodkowodnych, miodów i ich przetworów. Nie zabraknie także beskidzkich twórców ludowych i ich wyrobów. W niedzielę dwudziestego drugiego grudnia w godzinach od dwunastej do dziewiętnastej w sali bankietowej nad Wagą odbędą się targi fajnych rzeczy zorganizowane przez Fundację Kultury Kalejdoskop. Święta na Starówce, rynek w Bielsku Białej, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego grudnia w godzinach od dwunastej do dwudziestej pierwszej. Zapraszamy.